Wujek Suchar prezentuje.
Przychodzi afroamerykańska gwiazda rapu do sklepu obuwniczego, który słynie z realizowania najbardziej nietypowych zamówień. Sklep ten ma renomę miejsca, w którym można spełnić każde zachcianki. Gwiazda podchodzi do najlepiej ubranego sprzedawcy i zagaduje: Proszę pana, szukam czegoś naprawdę wyjątkowego. Chcę buty, których nikt dotąd nie miał. Cena nie ma znaczenia. Sprzedawca zastanawia się przez chwilę i zaczyna. Mogę panu zaproponować te przepiękne buty wykonane ze skóry czarnej kobry. Ta odmiana węża jest praktycznie na wyginięciu, więc cena nie będzie niska. Kosztują 1500 dolarów. No, są ładne i podobają mi się, ale to jeszcze za mało oryginalne. Czy może pan zaproponować coś jeszcze bardziej wyjątkowego? Cena nie gra roli. Sprzedawca sięga na wyższą półkę i wyciąga buty ze złotą podeszwą, wyszywane diamentami. Sznurówki także są pozłacane. Coś naprawdę niesamowitego. Przepiękne! Ile kosztują? Pyta gwiazda. 5000 dolarów, odpowiada sprzedawca. Jednak potrzebuję czegoś jeszcze bardziej wyjątkowego. Moi koledzy mają podobne buty, a ja chcę ich przebić, mówi raper. Sprzedawca zaczyna się zastanawiać, a po chwili mówi bardzo cicho: jest jedna para butów, absolutny unikat. To jedyne takie na świecie. Są bardzo drogie, ponieważ wykonane są z kontrowersyjnego materiału. Następnie sprzedawca wyjmuje dość pospolicie wyglądające jasne buty. To buty wykonane z ludzkiej skóry. Rozumie pan, jak poważna jest to sprawa i że cena nie będzie niska? Mówi sprzedawca. Raper uśmiecha się jedynie, w jego oczach pojawia się błysk i pyta, ile kosztują? 250 tysięcy dolarów i nie ma możliwości negocjacji, odpowiada sprzedawca. Raper zastanawia się przez dłuższą chwilę i mówi, to naprawdę niesamowite, ale 250 tysięcy dolarów to sporo. Czy nie macie czegoś tańszego? Sprzedawca odpowiada, mamy czarne buty za 9,99 dolarów.